Witajcie, to znowu ja, Lelek, i zapraszam was do mojego drugiego let's playa Hidden and Dangerous Deluxe. Dobra, przechodzimy od razu do misji.
Cel zasadniczy. Uwolnić pilotów więzionych w budynku rafinerii. Cel dodatkowy. Zniszczyć pozostałe nieuszkodzone zbiorniki. Jest to niesprawna, ale dobrze strzeżona rafineria ropy naftowej. Zakład zbombardowano ostatniej nocy i trwają tam teraz intensywne prace naprawcze. Ponieważ wszyscy robotnicy to więźniowie, wszystkie wieżyczki strażnicze są zwrócone do wewnątrz i stanowią ogromne zagrożenie. Oprócz robotników jest tam również trzyosobowy patrol więzienny. Wewnątrz budynku są też z pewnością inni żołnierze strzegący pojmanych pilotów. Misja zaczyna się tutaj. Jedyne kryte wejście do podziemi znajduje się tutaj. Strzelcy wyborowi mogą wyeliminować strażników na wieżyczkach z tego miejsca. Pozostali komandosi muszą być gotowi do ostrzelania budynku w chwili strzału. Zbiorniki należy wysadzić, umieszczając ładunki w tym miejscu. Misja kończy się z chwilą, gdy uwolnieni piloci znajdą się przy wyjściu z kanału.
Do pierwszemu komandosowi. Ja już to próbowałem przejść kilka razy i dlatego tu nie ma tego stena, bo tam miałem pewne problemy z przejściem i w każdym razie. Zabieramy stena i snajperkę, znaczy ja tak zrobiłem. Tą oryginalną, mamy tylko niemiecką broń i temu tak samo niemiecką broń tylko zostawiłem. I koniecznie dwa razy materiał wybuchowy i bardzo pomocny, chociaż nie niezbędny, ciężki karabin maszynowy. Dobra, przechodzimy do misji. Najpierw tak. Staniemy jednym tutaj, bo tu czasami może zejść Niemiec. Kto go wtedy zabije? I tak, tunele wyglądają w ten sposób. Tu mamy jednego Niemca, tu mamy dwóch, tu mamy też jednego Niemca, a i tu po tym tunelu też dwóch. Dobra, najpierw załatwimy Niemca tutaj. Snajperką. Dobra. Zabierzemy mu MP40. Idziemy dalej. Tutaj za winklem mamy tego Niemca. Tu musimy uważać na niego, to sobie zapiszę. O właśnie.
I tu chodzi dwóch. Tu można sobie na nich zaczekać i wtedy do nich strzelać, ale oni... Ja to chcę tak szybciej przejść, także oni będą tu chyba. Z tego co pamiętam, na początku są zawsze tu. Tak, zabici. Dobra. A już tam nie będę szedł po tą broń, wystarczy mi tyle co mam. Dobra, zabieramy temu MP40. Wracamy. Teraz wyjdzie na powierzchnię, zabijemy najpierw dwóch tutaj chodzących Niemców, a później trzech na wieżyczkach. Wychodzimy. To robimy tak. Najpierw idę tutaj, zabijam tu jednego Niemca. Później tutaj. Tutaj właśnie musimy uważać na nich. Dobra, zabity. Przeładujemy sobie. Spróbuję tak zabić. O, chyba go zabiliśmy. Kurczę, nas nieźle nas uszkodził. Tak, tutaj w tej grze nie mamy apteczki. Dobra, wchodzimy teraz tutaj po drabinie na górę, ten zbiornik. Tak. Bierzemy snajperkę. Zabijamy tak, tutaj jednego Niemca na tej wieżyczce. Dobrze, trafiony. Jeden jest tu na dachu, przy dziale przeciwlotniczym. Zabijamy go. I jeszcze jednego, który jest tutaj. Jego jest ciężko zabić z innego miejsca. Nie wiem, który to strzelał.
Tu jest jeden i zaraz obok drugi powinien być, chyba że nie ma tego drugiego. Nie wiem, gdzie on poszedł. Mógłby się gdzieś... Dwójka strzela. O, jeden z nich strzela. A, to chyba był ten drugi, co tam stał. Dobra, wchodzimy dwójką. Tu w zasadzie możemy podłożyć materiał wybuchowy. Klikamy tak Enterem. Strzałką zmieniamy ilość czasu. Minimum 2 sekundy, maksimum tam jest chyba 2,5 minuty. A ustawię sobie na 10 sekund. I tu jest taki problem. Ja mówiłem z tym zejściem z drabiny, że czasami nie chce nam zejść. Mamy dużą wysokość. W tym momencie, jeśli nasz komandos nie chce zejść, ja to pokażę, jak to wygląda wtedy. Wtedy robimy tak, po prostu przechodzimy drugim, bierzemy innego komandosa i wołamy go, żeby do nas przyszedł. On wtedy sam złapie się drabiny i zejdzie. Dobrze. No to w takim razie biegniemy dalej. Jeśli by się tak zdarzyło, że ten filmik będzie dłuższy niż 15 minut, to ja go podzielę na dwa odcinki i go tak wrzucę. Tu jest jeden Niemiec. Ale postaram się, żeby się wyrobić. I co mieliśmy wysadzić? Te zbiorniki i te jeszcze nam zostaje tu podłożyć. O, 16 sekund wystarczy, dobra. Idziemy dalej. Tutaj zaraz mamy jednego Niemca. A jak widzimy, wykonaliśmy jedno zadanie. Teraz tak, tutaj musimy wejść do tych pilotów. Tu jest około dwóch Niemców w budynku, dwóch albo trzech. Jeden chodzi tam po schodach. I tak, możemy się do nich skradać, możemy się tam do nich skradać i ich zabijać karabinem, a możemy to zrobić prościej. Nie ten. Bierzemy ciężki karabin maszynowy i wysadzamy po prostu cysternę, oni wtedy zginą.
Jak widzimy, zginęli. Tak, tamten też zginął. On nie zawsze ginie na schodach, ale zazwyczaj ginie, także... Dobra, idziemy teraz tędy na górę. Tam możemy sobie wyjść na dach i tam zabrać broń temu Niemcowi, co stał przy tym dziale. Ale już tego nie będę robił, żeby nie tracić czasu. Tu mamy właśnie jednego.
Gdzie są zakładnicy? Jeśli chcesz żyć, mów!
Zabrali ich dziś wieczorem, proszę pana, na dworzec kolejowy w Piemonte. Zamierzają ich przewieźć.
No, jak widzimy, nie było to pilotów. Zostali zabrani. Musimy tylko wrócić do kanałów.
Za mną!
Tu jest kilka zejść do tunelu. Tu jest jedno. Spróbujemy zejść tędy. Znowu się nie chce złapać drabiny. Tu akurat możemy zeskoczyć. Widzimy, jesteśmy tutaj, musimy wrócić tutaj. No czyli tak. Pobiegniemy sobie tu w prawo. Tu widzimy, jest ten Niemiec, którego wcześniej zabiliśmy. Tu w lewo. Tak, no i to będzie tyle w tej misji. Tylko musimy wrócić. Można sobie pozbierać broń od nich, ja już tu nie będę zbierał, bo chcę zdążyć z tym filmikiem. Wróciliśmy. Jeszcze tylko jedynka. Przeładuję sobie. No, jak widzicie, zaliczyliśmy tę misję. No więc tak, dziękuję za uwagę, subskrybujcie, oceniajcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.